Z tej strony Laura z kanału Laura i jej gromadka i dzisiaj pokażę Wam, co zabrać na wycieczkę szkolną. Jedziemy do Gdańska! Pierwszą rzeczą są słuchawki. Zaraz będę je ładować. Ym, potrzebuję ich, bo obowiązuje, obowiązuje cisza nocna od piątej do siódmej. Wyjeżdżamy o piątej. Będę sobie słuchała muzyki. Drugą rzeczą są chusteczki. Ja biorę dwie paczki na wszelki wypadek. Warto je zabrać, bo nie wiadomo, do czego się przydadzą. I tutaj mam taką saszetkę małą. W niej znajduje się krem do rąk, plasterki na wszelki wypadek i błyszczyk. Kolejną rzeczą, to już chyba będzie piąta albo szósta, jest portfelik krabiki. Uznajmy, że to była szósta. Siódmą rzeczą jest moja nowa książka o Sherlocku Holmesie, Studium w Szkarłacie. Zrobiłam sobie właśnie taką mega ładną zakładkę z motylkiem. Jak chcecie, to Wam pokażę, jak ją zrobić. Ale musi być tak przynajmniej pięć łapek w górę. Zabieram także mój telefon i poduszkę do autokaru. Bo wiecie, o piątej to jeszcze śpię. Wezmę sobie jakiś notatniczek, przykładowo taki, żeby w drodze powrotnej sobie wszystko opisać i wrzucić z powrotem do mojego pamiętnika. Zabieram także dwie buteleczki wody i jakieś jedzenie. No to cóż, idę ładować słuchawki. Pa, pa!